Jak nazywa się zjawisko utrzymywania się stałej temperatury cieczy podczas wrzenia, mimo dopływu ciepła? Ciepło utajone. Jak nazywa się indyjski przywódca ruchu niepodległościowego, który powiedział: strach jest grzechem, a wycofanie się jest klęską? Mahatma Gandhi, year tysiąc dziewięćset trzydzieści. Jak nazywa się morze w rejonach polarnych, którego powierzchnia jest pokryta lodem? Morze Lodowe. Jak nazywa się gruba warstwa znajdująca się na zewnątrz błony komórkowej komórek roślinnych, która utrzymuje ich sztywny kształt? Ściana komórkowa. Jak nazywa się Wielkie Piramidy Majów, stanowisko archeologiczne w Meksyku na Jukatanie? Chichen Itza.